Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Esteban, a to jest kolejny filmik na tym kanale i oczywiście kolejny giveaway dla Was, a w dzisiejszym odcinku macie do wygrania kod doładowujący o wartości 5 ziko, także jeśli chcecie wygrać, zostawiacie łapkę w górę, subskrypcję oraz komentarz. No i co, ja jestem na Case Dropie, wbijajcie sobie pierwszy link w opisie, ponieważ tam macie 15% do wpłaty oraz złoty 25 na start, a ja w dzisiejszym odcinku mam troszkę mniejszy budżet, ale otworzymy sobie skrzyneczki, same skrzynki będę sobie otwierał. Już Wam pokazuję jakie, bo jest ich bardzo dużo. Premium. Oczywiście premium możecie sobie kupić. Macie wszystkie informacje w zakładce premium wyżej, ale zacznijmy od tego, że macie nie dość, że lepszy drop, jeszcze dużo lepsze skrzynki i na przykład tańsze skrzynki 50 na 50. No i otworzę sobie od skrzyneczki smoka. Otworzę sobie od skrzyneczki smoka. Zacznę sobie od skrzyneczki smoka za 47 ziko i zobaczymy, co tutaj poleci. Oczywiście pójdę sobie później na emoji event. I mamy M4 Asimov. Nie wierzę. 525 zł w skrzynce za 46. No i takie skrzynki się szanuje, widzowie. Widzicie. Naprawdę, konto premium się bardzo opłaca mieć. I jest po raz kolejny czerwony itemek. Może jakiś w StatTraku. Nie w StatTraku, ale 44 zł. Dobra, ta skrzynka, powiem Wam, jest naprawdę spoko. Także jeszcze raz. A i myślałem, że będzie ten bagnecik, ale jest znowu M4 i znowu na 0. A nie, nawet proficik, bo field tested. Bardzo ładnie. No i to, pamiętajcie o evencie Emoji Event, bo za pierwsze miejsce możecie sobie zgarnąć taki zestaw, za trzecie, za drugie również naprawdę fenomenalne, a za inne miejsca do setki naprawdę też super itemki, które po prostu zbieracie sobie lajki za otwieranie skrzyneczek eventowych. Ja sobie przetestuję tutaj tryb, cyk, mamy tego itemka, ok. Będzie wszystko na upgrader, zawsze to coś, mimo że tutaj są tańsze. Tutaj możemy albo znajomemu wysłać, albo dla siebie. No i tutaj sobie walniemy za 10 tysięcy, cyk, później już za 15. Jest Galil Chatterbox, także czerwony skin za free. Bardzo ładnie. No i 3633, 630 sobie wrzucimy tutaj. Otworzymy. No i za ilość fejmu dostajemy skinkę za 8 ziko, bardzo ładnie. No i też przypominam Wam, że jeśli płacicie minimalnie 72 zł, to możecie brać udział we wszystkich tych giveawayach i jeśli macie konto premium, to możecie brać udział też w Karambicie Lore Field Tested za 2000 zł, także łączna ilość tych nagród jest też naprawdę spora, także zapraszam wszystkich serdecznie. Pierwszy link w opisie z moim kodzikiem, bo tam jak wpłacacie, no to macie więcej pieniędzy. To chyba i dla mnie, i dla Was jest fenomenalna informacja, także zapraszam wszystkich serdecznie. No i co, walnijmy sobie skrzyneczkę bananową za 64 zł. Tutaj też mamy naprawdę sporo fajnych itemków, no tylko 3 te fioletowe niestety są. Nawet 5 fioletowe, nie, 4 fioletowe, jeden ten.
Ale okej, 17 ziko, mimo że to jest w plecy, no to nie jest jakoś, powiem wam szczerze, dużo, bo mogło być na pewno dużo gorzej. Myślałem, że leci ten flip. No to jest skrzynka z cyklu, taka na ryzyku, bo wiecie, jak poleci wam fioletowy, to jest duża strata, ale jak poleci coś czerwonego, to jest naprawdę spoko. Ja nie mam pytań właśnie, co tutaj się w dzisiejszym odcinku dzieje. Falchion Tiger Tooth za 757 zł. Ja już naprawdę nie mam słów. Wow, naprawdę wow. Skrzynki premium. Polecam wam bardzo serdecznie. Sprzedam sobie to wszystko za 167 ziko. Mam jeszcze 268, to otworzę sobie jeszcze skrzyneczkę. Tanio skóry nie sprzedam. Tanio skóry nie sprzedam, tak? Pudzianowski. Tanio skóry nie sprzedam. No powiem wam tak, tak jak to Pudzian mówi, i tak by to nic nie dało, a może i da. Także zobaczymy, co tutaj poleci. Może jeszcze jakaś kostka. Nie ma kostki, ale jest M4. Ona w StatTraku jest w tej skrzynce. O Jezus, jest w StatTraku, ale niestety jest słaby stan, 78 ziko. Dobra, wiecie co? Tą kostkę sobie sprzedamy, ale sprzedam tego Asimowa. Aha, tą kostkę sprzedamy i zostawię Asimowa, a zostawiłem tą M4. Dobra. Patrzcie, z jakim budżetem zaczynałem, ludzie. Zaczynałem z budżetem 400 zł, a mam 1400, czyli 1000 na plus. I jedziemy dalej ze skrzynkami. Ze skrzyneczkami, kurczę, premium. No i polećmy sobie z fantazyjną. I walnijmy sobie 5 takich. 582 zł najdroższy itemek. Także myślę, że tu jest w miarę fajny procent na niego. Ok, niestety się nie udaje. Teraz będzie dużo, dużo w plecy. 127, a płacę 234. No dobra, nie jest w sumie tak źle. Tylko żeby tego nie przegrać. Chciałem tą M4 zostawić, a mi z klikiem sprzedałem. Ok, jest Bloodsport. Zależy w jakim stanie. 214 ziko, także bardzo ładnie. Dobra. Fantazyjną już sobie zostawimy i mam 9 stówek. Jedziemy dalej. I fajnie oddała ta smoka. Ale kurczę, dobra, weźmiemy sobie połóweczkę jednego Asimowa, oby to dało, bo jak da, to będzie super. Stówka na plus, a jeśli nie, to 150 w plecy i niestety nie daje. Kurde, szkoda. Wiecie, jak taka skrzynka nie oddaje, no to niestety jest 150 zł w plecy. Ale dobra. Wiecie co, walnijmy sobie tego Pudziana. Trzy takie skrzyneczki, trzy skrzynki z Pudzianowskim, 750 ziko. No i proszę, żeby oddało, bo jak tutaj nie odda, to będzie bardzo słabo. No powiem wam szczerze, że chyba nie jest dobrze. Chociaż Factory New Neon Rider 430 tutaj dało słabo, ale uratowało. 731 ziko, troszkę w plecy, ale sprzedam wszystko, żeby nie wyjść bardzo, bardzo dużo w plecy. No i jak tak dała dzisiaj ta skrzynka smoka, to walnijmy sobie cały budżet, czyli za te 750 ziko walnijmy sobie 5 takich.
Później 5, później 5. Może jeszcze jakaś koska poleci, może M4 Asimov. Nie wierzę, nie wierzę, co to jest za skrzynka. 800 zł, a płacę 230. Nie, ja naprawdę nie wierzę, co tutaj się dzieje. Skrzynka Smoka, najlepsza strona, najlepsza strona, najlepsza skrzynka na stronie. Mogę to naprawdę z pełną świadomością powiedzieć. Zobaczcie, co tutaj daje. Tu jest 257 zł, to jest kolejny profit. To jest coś niesamowitego. Tutaj są 4 słabe itemy, a cały czas daje te dobre, nie? Zobaczcie, no tutaj będzie troszkę w plecy, ale i tak, chociaż zobaczcie, troszkę w plecy. Ja myślałem, że troszkę w plecy, a to jest kolejny profit. Coś niesamowitego, najlepsza skrzynka na stronie, jak na ten moment, mogę to szczerze powiedzieć, z pełną świadomością. Sprzedam sobie te itemki, tylko żeby, kurczę, nie popełnić żadnego głupiego błędu. Sprzedaję za tysiaczka. Okej, zobaczcie w tym momencie, ile mam. Mam 1800 zł. Mam 1800 zł. Dobra, tego tysiaka sobie walniemy jeszcze. Kurczę, jeszcze... A, w skrzynki bananowe walnijmy sobie tego tysiaczka, czyli 3 takie próby i będzie koniec odcinka. Pamiętajcie, że jeśli chcecie wygrać ten kodzik, musicie obejrzeć minimalnie połowę filmu, zasubskrybować ten kanał z dzwonem, napisać komentarz, zostawić lajka. 263, czyli w sumie troszkę w plecy. Jedziemy dalej. Co my tutaj mamy? Ajajaj, jakby tu było, byłoby fenomenalnie. No i tutaj właśnie to jest ta skrzynka bananowa, która według mnie jest dużo gorsza od tej skrzynki Smoka, a Smoka jest tańsza od 15 ziko, także polecam Wam ją serdecznie. Chociaż tutaj też fajnie na koniec oddało. Dobra, ja Wam dziękuję za oglądanie. Pamiętajcie, żeby wbijać na stronę casedrop z mojego linku. Pierwszy link w opisie, emoji event. Macie do wygrania łącznie, znaczy łączna pula nagród 30 tysięcy złotych za pierwsze miejsce. Naprawdę możecie się dorobić. Także ja Wam dziękuję za oglądanie. Subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie. Widzimy się w kolejnych odcinkach. No i na razie.